Cześć, cześć, witam w kolejnym filmiku. Stoję teraz na przejeździe przy przystanku Bydgoszcz Bielawy i jestem ciekaw, co pojedzie. Rozległość RP1 niestety nie zdążyłem nagrać. I byczek PKP Cargo, ale niski numer, super. ET22-079 z połówkowym pantografem i składem kontenerowym, najprawdopodobniej z Gdańska, bo jedzie po tych torach oddalonych od nas, czyli od Maksymilianowa jechał. Kieruje się w kierunku stacji Bydgoszcz Wschód, długi pociąg towarowy. Usłyszałem, teraz dobrze słychać, RP1 Griffina i mamy przelot pociągu Intercity Kujawiak z Bydgoszczy Głównej do Chełma. Całkiem długi poleciał Griffin i teraz będzie postój na stacji Bydgoszcz Wschód. Kujawiaka już nie widziałem na stacji Bydgoszcz Wschód. I teraz ciekaw jestem, co tu pojedzie, bo teraz czekamy na kolejnym przejeździe. Coś tu jedzie. I co to? Byczek, ten sam, ale chyba tylko manewry? Nie, rusza. 0,79, kieruje się dalej. W podróż z krótkim postojem na stacji Bydgoszcz Wschód. Poza tym jeszcze widziałem Elfa, który sobie przemknął w kierunku dworca głównego w Bydgoszczy i Skodę 181 081 bodajże. Przepraszam za ujęcie pod słońce. Tam kieruje się tory na Toruń. Tam na Nową Wieś Wielką. U góry mamy tramwaje. Tu są perony. I tu jest dworzec, na który się udajemy. Teraz jesteśmy u góry. Tu są tory tramwajowe. Tam na Toruń dalej. A tam się rozciąga stacja. I pierwszy przystanek to jest Bydgoszcz Bielawy, potem Bydgoszcz Leśna i Bydgoszcz Główna lub Rynkowo Wiadukt. Panorama stacji. Został zapowiedziany pociąg Intercity Kociewie. I swoją drogą bardzo fajny gong ma tutaj stacja. Kociewie z Łodzi Fabrycznej do Gdyni Głównej. A jeszcze widzimy na horyzoncie pociąg Regio z Bydgoszczy Głównej do Kutna, który już się do nas zbliża. Jestem ciekaw, co za pojazd trakcyjny go obsługuje. Jest Elfik 2.
On ma sygnał S1. I on się zatrzymuje. O, jeszcze pojawił się Flirt, którego tam widzę z pociągiem Intercity Kociewie. Także ja tam idę. Na semaforze tutaj nie tym właściwym, tylko takim powtarzającym pokazuje, że ten semafor właściwy pokazuje sygnał S2. Znaczy w tym temacie aż taki dobry nie jestem, że tam pojawi się jakieś sprostowanie w napisach i wjechało Intercity Kociewie do Gdyni. Jest Flirt, sygnał S2 podany, chyba S2, bo dokładnie nie widzę, bo mnie trochę słońce oślepia. Czekamy na odjazd Flirta, a już nawet odjeżdża. Dzisiaj 0,25. Nie, jednak nie S2, czy tak, jednak S2 jedzie na wprost. I następny postój na stacji Bydgoszcz Leśna, potem Bydgoszcz Główna, Laskowice Pomorskie, Tczew, Gdańsk Główny, Gdańsk Wrzeszcz, Gdańsk Oliwa i Sopot. Manewruje sobie jakiś byczek tutaj po Bydgoszczy Wschód. ET22 1038. Dziękuję za RP1. Ewentualnie pan mechanik mógł odstraszyć tutaj gołębie, które siedziały. I wrony. Ja już się z wami żegnam, a tu na pożegnanie jeszcze tramwaj Pesa Swing.